Hejka widzowie, dzisiaj oto zagramy sobie w różne gierki, tak jak zawsze akurat. Dzisiaj rozpoczęłam odcinek od tej giereczki. Akurat. Zagramy sobie też w dużo innych gierek. Tak jak zawsze. No bo ja nigdy, widzowie, tak jak sami dobrze wiecie, nie gram w jedną gierkę i nie nagrywam z jednej gry, tylko z paru, by nie było, by był właśnie dłuższy odcinek. I wbijajcie milion albo wyświetleń, albo lajków, albo subskrypcji, no to będę wam pokazywać, jak kąpię koty. No bo one się naprawdę lubią kąpać, a szczególnie mój biało, boże, rudo-biały, ten łobuziak. Dlatego wbijajcie. I pamiętajcie też, by też 1000 subskrypcji wbijać, no to wtedy też będzie niespodzianka. Tak więc widzowie, zagramy sobie jeszcze za chwilkę jeszcze w inną giereczkę. A najpierw no to spróbuję się tutaj dostać. No bo już tam prawie, tak jak sami widzowie widzieliście, byłam. Już byłam praktycznie na samym końcu. A akurat wtedy musiałam spaść. To nic. Zagramy sobie jeszcze w inną, podobną gierkę, no bo dzisiaj będziemy grać tylko właśnie w takie gierki, właśnie takie, że trzeba po tych ścianach właśnie tak skakać. A ja wam to oczywiście jak zawsze skrócę. Tak więc widzowie, już jesteśmy właśnie na tej giereczce. To jest taka gierka. I tutaj o właśnie chodzi o to. I to jest właśnie ta gierka, że trzeba skakać po ścianach. I będę, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy mam więcej nagrywać z tego Minecrafta, czy mam może więcej nagrywać z Robloxa. To czy mam więcej, widzowie, nagrywać z Multicraft, to czy jest Minecraft, czy z Robloxa. No bo mogę grać w tą gierkę i w tą. Też, że mogę grać, widzowie, jak chcecie, no to w Roblox i też Minecraft. Tylko napiszcie w komentarzach, w jaką gierkę mam grać.
Tak, więc nazwa gierki, no to wam podam wszystkie te nazwy gierek właśnie takich wall obby, właśnie takich fajnych, podam wam na końcu odcinka. Dlatego wam będę podawać widzowie właśnie te nazwy tych gierek, jakbyście chcieli sobie w nie zagrać, no bo może ktoś lubi właśnie skakać tak po ścianach i właśnie grać w takie gierki. No to wam podam wszystkie gierki przeze mnie póki co przetestowane na końcu odcineczka. Tak, więc widzowie, tak jak wcześniej wam obiecałam, że się właśnie nauczę tego triku. O, no to go umiem, tylko że muszę... Czekajcie. Umiem go, tylko bym musiała się ocofnąć o jeden poziom, no i wam go wtedy pokażę, że go umiem. No bo go umiem, tylko muszę nie spadnąć z tej wieży. O. Sami sobie widzicie, jak ja właśnie to umiem, bo umiem to. Tylko akurat teraz przeskoczyłam to, no bo można było. Okej. To jest widzowie już trudniejszy poziom, ale też nie jest za trudny. Dla mnie no to są widzowie łatwiutkie te poziomy, no bo ja bardzo dużo ćwiczę właśnie poza odcinkami właśnie takiego skakania po ścianach, przeskakiwania przez ściany. Dlatego widzowie to tak bardzo dobrze umiem. Tak.
Więc dobra, w ogóle napiszcie w komentarzach, czy mam nagrywać z Minecrafta, czy mam nagrywać z Robloxa, ale na Robloxie czy mam właśnie nagrywać z takich gierek, jak o tutaj właśnie, takich skakaniach po ścianach, czy bardziej takie jak Brookhaven, takie te właśnie, czy jakieś inne może obby. To no to napiszcie w komentarzach. A tego no to mówię wam, widzowie, że to umiem, ale nie za bardzo. No bo to jest akurat ciężkie. Takie skakanie o zwykłe po ścianach, no to umiem. Ale to no to jest już dla mnie cięższe. Ale na całe szczęście udało mi się to zrobić. Tak. Tak więc widzowie, ja to akurat umiem. Tylko to jest czasami trudniejsze. O, i to też właśnie, widzowie, mówiłam wam wcześniej właśnie o tym, że ja też uczę się właśnie i się dość dobrze nauczyłam właśnie takiego przeskakiwania przez ściany i takiego skakania też po ścianach. A to wcale nie jest takie łatwe. A nie no. Nie zauważam, że tutaj jeszcze trzeba. No. Tak. Więc widzowie, tą nazwę gierki wam podam później. No, tak. Więc czekajcie, widzowie. Tylko wam coś pokażę. O, tu właśnie jest ten problemem, no bo to jest właśnie takie, tak jak sami widzicie, znikające. Dlatego właśnie tak ciężko to przejść. No. A to no to umiem, widzowie, dobrze, tylko to nie jest akurat za łatwe, bo tak jak sami widzicie, nie za pierwszym razem to się udaje. No. A teraz... Aha. To czy można to przeskoczyć? Ale nie trzeba tego przeskakiwać. No. Tak więc widzowie, to nie jest też takie łatwe, tak jak sami oto o sobie widzicie. No, tak jak sami widzowie o widzicie. No. I to też nie jest za łatwe, ale jest łatwe. A to widzowie, no to jest mega akurat łatwiutkie, takie właśnie przeskoczenie. Jak sami widzicie, ale to już jest wiele, wiele cięższe, ale też nie jest za trudne. No. Tak, więc to już, widzowie, jest no trochę bardziej cięższe. Tak jak oto sami sobie widzicie. No, tak jak sami widzicie. No. Tak. Więc teraz idziemy przechodzić dalsze poziomy, które nie są też zbyt łatwe.
Dobra. To widzowie już nie jest takie łatwe, by to właśnie zrobić, by skakać po tych ścianach, a przy okazji skoczyć w bok. Tutaj widzowie, jak widzicie, że jest coś takiego, no to zawsze wybierajcie trochę szersze, no bo jak jest szersze, no to wtedy macie więcej miejsca właśnie na takie podskakiwanie. Tak jak właśnie tamten gościu próbuje. A teraz, no to idziemy, widzowie, przechodzić. Oto sobie dalsze poziomy, które są mega łatwiutkie, tak jak na przykład o ten poziom, który teraz właśnie przeszłam. A teraz, no to spróbujmy. I to jest akurat też, widzowie, łatwiutkie dla tych ludzi, którzy już są dobrzy w parkurze. Parkury mniej więcej tak jak ja. Bo kiedyś no to nie byłam dobra z parkuru. A teraz już jestem. O, to widzowie jest trudne. To mega. Ja się to postaram dla was właśnie przejść. Nie no. I zagramy sobie jeszcze może, widzowie, dzisiaj w Minecraft na którymś z moich serwerów i chyba na moim głównym serwerze, to czyli Zuza. Ale najpierw jak to przejdę, no to wtedy może zagramy.
I wam jeszcze podam kod zaproszenia. Tak więc jakby któreś z was widzowie właśnie chciało ze mną sobie pograć, no to wam dam kod zaproszenia właśnie mojego serwera. I wam podam nazwę, byście też sobie to zainstalowali. I właśnie te widzowie skakanie przez ścianę, tak jak właśnie ja teraz robię w tle, no to to wcale nie jest takie łatwe właśnie, by wymachiwać ekranem i na dodatek skakać i iść. Tak więc jak ktoś ma telefon, no to to naprawdę nie jest takie łatwe. No bo ja akurat mam, widzowie, telefon. Tak jak sami sobie widzicie. Dlatego dla mnie to jest trochę trudne, by iść, skakać, a przy okazji jeszcze ekranem machać. No. Sami widzicie, że to nie jest takie proste. O, udaje mi się przeskoczyć. Tak jak sami widzicie. Albo nie, spróbujmy od drugiej strony. Od drugiej strony, widzowie, to idzie trochę lepiej, ale też nie za dobrze. To jest właśnie ten jedyny problem. To jest właśnie taka dziura. No i to jest, widzowie, właśnie największy problem. I powiedz, napiszcie w ogóle w komentarzach, czy mam może nagrywać z kamerką, no bo twoją twarz akurat zdradziłam na jednym z shortsów, na najnowszym shortcie. Dlatego kto nie widział, no to radzę zobaczyć. A teraz no to spróbujmy może to wreszcie jakoś przejść.
Dobra, ja wam widzowie to po prostu skrócę. Jak mi się uda to przejść, to wam to pokażę. Jest, widzowie, udało mi się to przejść. Nareszcie. Zobaczcie. Po paru minutach, z jakieś 2 minuty się nad tym męczyłam, ale mi się udało przejść. A to jest akurat, widzowie, proste. Tylko tu musi... Akurat to nie jest za proste, ale jest proste. No bo przez to, że to właśnie... Czekajcie. Że to o tak znika. Zobaczcie sobie, podchodzę i po chwili to o tak znika. Teraz no to idę tu zrobić. To nie jest dość trudne. Ale jest to trudne, widzowie, no bo połowa jest o taka, a połowa taka, a jeszcze na dodatek jest o tu ten laser. No. A teraz no to idziemy to widzowie szybko przejść. O, jestem. To widzowie będzie mega trudne, żeby zdobyć ten 40 poziom. No bo przeskakiwanie przez takie ościny to jest łatwiutkie. Ale to nie jest łatwe. No. A teraz no to idę tu przechodzić. I to widzowie jest nie do pokonania.
I jeszcze zagramy sobie w... Albo najpierw wam podam nazwę. Zagramy sobie Multicraft i wam podam wszystkie kody moich serwerów. Dlatego ja wam to oczywiście skrócę. No, tak więc widzowie, tak oto ta nazwa się nazywa. Tak jak sami oto widzicie. Ja wam to jeszcze, no właśnie, podkreślę. O. Łatwy do trudnego wal hop ob. Tego to się to nazywa, a teraz zagramy sobie to w Multicraft. A ja wam to oczywiście jak zawsze skrócę. No tak więc widzowie, teraz wam oto podam pierwszą oto nazwę. Tak oto wygląda mój skin na serwerze Kicia Kocia, znaczy Kocia Kicia. To czyli moją starą nazwę, no bo zmieniłam sobie teraz na Zuzka Smile, ale wcześniej miałam Kocia Kicia Smile. No i akurat mi ta nazwa została. I oto tak wygląda mój skin. A teraz wam oto podam kod zaproszenia i wam go wyraźnie podkreślę. Czekajcie. Pokażę wam to trochę inaczej. No tutaj, czekajcie widzowie. No już, no bo widzowie miałam reklamę. To tu macie właśnie kod zaproszenia. Podznaczam go wam właśnie na czerwono i nawet na ciemniejszy. No. Tak więc, tak jak sami widzicie, o właśnie, czekajcie. O. Taki o jest kod zaproszenia. Taki o właśnie jest kod. Czekajcie widzowie, ja wam to...
Dobra. Czekajcie, widzowie, ja wam to pokażę. O. Kod zaproszenia. No to jest o właśnie taki. O. Taki to jest właśnie kod zaproszenia do serwera tego bajkowego, tego różowego. Tu macie właśnie pierwszy kod serwera, a teraz wam pokażę jeszcze drugi. To był Kocia Kicia, opętana dziewczynka, wiem, dziwna nazwa, ale to jest właśnie ten, gdzie mam tam piwnicę i mega dużo jedzenia. Naprawdę. No i o, tu jest taki kod zaproszenia. A teraz wam pokażę mój główny serwer, to czyli Zuzia 2209. Czekajcie. O. To jest mój główny serwer i tutaj macie właśnie wszystkie kody zaproszenia. No, tak więc to tak wygląda, a to myślę, żeby było na tyle z tego odcineczka. Podałam wam nazwy właśnie giereczki tej i nazwę moich serwerów, tak więc jak będziecie chcieli ze mną może pograć, no to macie teraz właśnie nazwy serwerów. Tak więc to by było na tyle z tego odcineczka. A tak więc widzowie, papatki do jutrzejszego odcineczka.